Pozdrowienie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, to nasze wyznanie wiary. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ufajmy Panu. Kochani przyjaciele, siostry i bracia, drodzy internauci, nie dzień dobry, nie dobrego obiadu, nie dobrej kolacji, nie dobry wieczór, nie cześć, nie hello, nie buenas tardes i tak dalej, i tak dalej. Ale niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To jest pozdrowienie ludzi wierzących. Ostatnio w związku ze spotkaniem młodych w Rzymie oglądałem niektóre transmisje i tak mi strasznie smutno było. I tak mnie serce pierońsko bolało, że nawet kardynałowie, biskupi, a nawet sam Ojciec Święty nie używa tego pozdrowienia. Dzień dobry, dało się słyszeć tak często. Dobry wieczór. A gdzie chwalenie naszego Pana Jezusa Chrystusa? Gdzie wyznanie naszej wiary? Na imię Jezus padają szatani na kolana. Na imię Jezus zgina się każde kolano istot niebieskich i ziemskich i podziemnych. Imię Jezus. Nie ma w żadnym innym imieniu naszego zbawienia, tylko w tym imieniu. A więc kiedy mówimy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, wyznajemy naszą wiarę, uwielbiamy naszego jedynego Zbawiciela, oddajemy Mu cześć, chwałę, okazujemy naszą miłość, ufność. Kochani, jakżeż to smutne, że nasz święty Kościół katolicki tak się strasznie laicyzuje. Pamiętamy, nie tak strasznie dawno, w 78 roku, kiedy na papieża został wybrany umiłowany kardynał Karol Wojtyła.
I przyjął imię Jana Pawła II. To, co nas tak strasznie uderzyło w pierwszym wystąpieniu i potem uderzało przez cały pontyfikat, to ten mocny, barytonowy głos, którym wyznawał swoją wiarę i zachęcał nas do uwielbiania imienia Jezus. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. To były pierwsze słowa, jakie wypowiedział. Sia lodato Gesù Cristo. A chór ludzi na placu Świętego Piotra odpowiedział: Sempre sia lodato. Niech będzie zawsze pochwalony, na wieki wieków. Amen. Dziś już tego nie ma. Co stało się z naszym kochanym Kościołem? Dlaczego nasi hierarchowie, nasi pasterze tak bardzo dali się zlaicyzować? Dlaczego my żeśmy się tak zlaicyzowali? Przyszedłem ostatnio do jednego urzędu w Polsce i mówię, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Byłem w koloratce. Cisza. Sam sobie odpowiedziałem, na wieki wieków amen. A potem pytam te panie skądinąd bardzo usłużne i miłe, katoliczki, czemu żeście mi nie odpowiedziały, bo no, były bardzo zmieszane, bo proszę księdza, ksiądz, który mi tu przychodzi, ciągle nam mówi szczęść Boże. No mówię, też pięknie, ale to nie jest wyznanie wiary, szczęść Boże. Diabłu bardzo zależy na tym, żeby mówić szczęść Boże, bo słowa szczęść Boże nie mają mocy egzorcyzmu. Wyznanie, pozdrowienie katolickie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, ma moc egzorcyzmu. Szatan drży, kiedy my wypowiadamy słowa, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. I on musi paść na kolana i uznać wielkość Boga. Do tego pozdrowienia, kochani, nawet Kościół przywiązał odpust cząstkowy, który przez lata był określany jako 50 dni do Soboru II Watykańskiego, że 50 dni odpustu dla tego, który wypowiada to pozdrowienie, a 50 dni dla tego, kto odpowiada. Teraz, kiedy odpusty cząstkowe, to znaczy one nie zostały zniesione, ale ilość dni już nie jest określana, nie mówimy o 50 dniach, ale mówimy o tym, że jest przywiązany odpust cząstkowy, ale to jest nieważne jak wielki, ile. Jest przywiązany odpust. Jest przywiązana szczególna łaska Boża, jest przywiązane, co to jest odpust? Darowanie kar doczesnych, na jakie żeśmy zasłużyli. A więc wyobraźmy sobie, jak wielkie jest to pozdrowienie, jeżeli do tych prostych słów, które wypowiadamy, jest przywiązane również darowanie kar doczesnych. A więc ile razy wypowiadamy, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, tyle razy otrzymujemy jakieś darowanie kar. Zmniejszają się nasze kary. Mniej będziemy cierpieć w czyśćcu.
Zobaczmy, jak to jest wielka sprawa. Natomiast do Szczęść Boże nie jest nic przywiązane. Jest to piękne pozdrowienie chrześcijańskie. <clears throat> Można go używać przy pracy, ale to nie jest wyznanie wiary. To nie jest wyznanie wiary. To pozdrowienie nie ma żadnej mocy takiej, jaką mają słowa niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Kochani, nie wstydźmy się naszej wiary. Wyznawajmy ją odważnie. Jeżeli pasterze, kapłani, czy nawet jeden czy drugi ksiądz biskup zapomnieli o tym i nie wypowiadają tych słów, tylko używają innych, to przypomnijmy o tym. Przypomnijmy o tym, że są te słowa przepiękne i że nauczył ich nasz ukochany Jan Paweł II, który tak bardzo kochał te słowa i przy każdej okazji ich używał. Jak tylko mógł do końca życia chwalił Boga właśnie tymi słowami, witał się i żegnał się tymi słowami. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. <clears throat> Tak bardzo chcę was zachęcić, żeby to pozdrowienie stało się naszym codziennym pozdrowieniem. Pozdrowieniem w rodzinach, w małżeństwach. Gdziekolwiek przychodzimy, żebyśmy się nie bali użyć tych słów. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Zamiast nic nieznaczącego hello, cześć. Co te słowa oznaczają? Nic. Jaka moc do nich jest przypisana? Żadna. Natomiast jeżeli chcemy walczyć ze złem, ze złym duchem w naszym życiu, to to pozdrowienie katolickie, chrześcijańskie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, jest takim narzędziem, takim biczem Bożym, który Bóg sam nam wkłada w dłonie. Jak wspaniale by to było, gdyby przychodzi ojciec rodziny do domu i mówi do żony i do dzieci, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie w naszej rodzinie pochwalony. My, kapłani, kochani, w szczególny sposób musimy o to dbać. Sami to musimy przestrzegać. Ktoś mi zwrócił kiedyś uwagę, kiedy zacząłem nagrywać te programy i na początku mówiłem tylko ufajmy Panu. Też piękne słowa, bardzo piękne, związane z naszą wspólnotą, ale brakowało tego, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ktoś mi zwrócił uwagę na to. Tak bardzo jestem wdzięczny tej osobie, która mi na to zwróciła uwagę. I zaraz po tej uwadze, którą otrzymałem, zacząłem rzeczywiście, pomyślałem nad tym, przemyślałem i pomodliłem się za tę osobę. Bardzo dziękuję. Nie wiem, kto to był, ale Pan Bóg mi tego człowieka posłał.
Zacząłem rzeczywiście używać podwójnego wtedy pozdrowienia. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus i ufajmy Panu. Pierwsze pozdrowienie nasze, chociażby było wiele innych cudownych, wspaniałych, mądrych, dobrych. Nasze chrześcijańskie, katolickie pozdrowienie to jest zawsze niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Wyznanie naszej wiary. Uwielbienie Jezusa Chrystusa, na którego imię zgina się każde kolano istot ziemskich i podziemnych. Wszyscy muszą paść wtedy na kolana i na twarz przed Panem Bogiem. Kochani, czasy, w których żyjemy, to są czasy ostateczne. To są czasy ostatecznej walki dobra ze złem. To są czasy, kiedy nasz szatan okrutnie atakuje i poniewiera. Dlatego każdy najlepszy środek do walki z szatanem powinien być przez nas wykorzystany. Powinniśmy go tak łomotać, szatana, że on powinien bać się do nas zbliżyć. A właśnie takim łomotem wielkim dla szatana jest to pozdrowienie, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Używajmy go jak najczęściej. Nie tylko kiedy spotykamy na ulicy zakonnicę albo księdza. Nie tylko kiedy oficjalnie spotykamy się z osobami duchownymi, przychodzimy do kościoła, spotykamy kapłana w kancelarii parafialnej, czy w różnych innych formalnych i nieformalnych okazjach, ale kochani, używajmy go na co dzień. Pamiętam, jak mój dziadek świętej pamięci, prosty wiejski człowiek, przychodził do domu i już od drzwi chwalił Pana Boga. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. A babcia i wszyscy domownicy mu odpowiadali na wieki wieków. Amen. Kochani, tak żeśmy się... Pamiętacie film Potop? Możemy powiedzieć, że to był XVII wiek, ale tak się nasi pradziadowie, praojcowie pozdrawiali, tak Boga chwalili. I nie było wielkiego zła w tych rodzinach. Rodziny były Bogiem silne, bo Bóg w nich królował, bo Bóg był obecny, bo Bóg nieustannie był chwalony. Dlatego, kochani, musimy wrócić do tego. Jeżeli chcemy naprawić to, co się popsuło w Kościele i w Polsce, i w rodzinach, i w społeczeństwie, to musimy wrócić najpierw do rzeczy podstawowych. Musimy na co dzień wyznawać naszą wiarę, wielbić Boga tam, gdzie się da. I to jest ta pierwsza rzecz. Powiem wam szczerze, nie tak dawno miałem konieczność, żeby samolotem z Rzeszowa lecieć do Warszawy. Leciałem w sutannie. Trochę mi było głupio, ale nie, no głupio, no właśnie to tylko świadczy o tym, jak bardzo człowiek, jestem sam zlaicyzowany już. Miałem ochotę lecieć po świecku i tam się ubrać dopiero, ale mówię, nie, człowieku, ubierz się porządnie już tu.
Chociażby z tej przyczyny, że tam już nie będziesz mieć czasu. Jak Bogu dziękowałem potem za to natchnienie, które mi dało. Pierwsza rzecz, jaka mnie spotkała, wspaniała, to taksówkarz, który pochwalił Pana Boga w Rzeszowie, który wiózł mnie na lotnisko. Potem Straż Graniczna w Rzeszowie, która pochwaliła Pana Boga. 3 osoby, niech będzie pochwalony Jezus Chrystus, proszę księdza. A potem w Warszawie 5 osób mnie mijało i 5 osób pochwaliło Pana Boga. Sobie pomyślałem, Boże, jaka wielka chwała Cię spotkała. Jak byłoby to wspaniale, gdybyśmy kapłani nieustannie chodzili w sutannach. Może ktoś by napluł na nas, wylał nam pomyje na głowę, obrzucił nas inwektywami. Ale ile osób pochwaliło też by Boga? Ile osób by pochwaliło Pana Boga? Dlatego tak sobie podjąłem zobowiązanie, że jeżeli się tylko da i gdzie się da, będę chodził w sutannie. Chociażby mnie to miało nie wiadomo ile kosztować. A w najgorszym wypadku będę chodzić pod koloratką. Kochani, ale przecież chwalić Boga mają nie tylko osoby duchowne. Wszyscy mamy chwalić Boga. A więc nasze postanowienie sierpniowe z naszego dzisiejszego spotkania. Nie cześć, nie dzień dobry, nie hello, nie hi, ale niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Niech będzie pochwalony we mnie i przeze mnie, w naszych rodzinach, w naszej ojczyźnie, w Kościele. Niech będzie pochwalony. Próbujmy przełamać wstyd. Próbujmy przełamać, tak naprawdę to czego się tu wstydzić, powinniśmy być dumni, że możemy Boga chwalić. A że ktoś się zdziwi, a że ktoś zareaguje źle. Co nam do tego, co nam z tego? Jacy głupi jesteśmy, kiedy na to zwracamy uwagę. Jacy beznadziejnie głupi jesteśmy, kochani. I puści. I ogarnięci ideologią tego świata. Sam widzę, jak bardzo ta ideologia niszczy nas wszystkich. Mnie również często dotyka i sprawia, że zaczynamy myśleć po ludzku, ale Bóg daje tę łaskę, że człowiek się od razu budzi, budzi, budzi i wraca do tego, co Boże. I tego wam życzę, tak bardzo wam życzę i sobie, i wam, aby Bóg był w nas i przez nas uwielbiony. Zaczynając od słów naszego codziennego pozdrowienia. Wypowiadajmy je codziennie, wielokrotnie, wielokrotnie.
I módlmy się też za naszych pasterzy, żeby się nie bali, nie wstydzili, żeby nas uczyli, dawali nam przykład. Za papieża Leona, żeby nam nie życzył dobrego obiadu i dobrego dnia, bo w tych słowach nie ma Bożej mocy, ale żeby powrócił tak jak za przykładem naszego Jana Pawła II do słów: niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Jak pięknie one będą brzmieć w słowach naszego papieża Leona. Przyznam się szczerze, ze smutkiem w sercu, że jeszcze ani razu nie słyszałem, żeby papież Leon wypowiedział te słowa. Może przeoczyłem, może nie dosłyszałem, ale nie słyszałem. Nim was pobłogosławię, kochani przyjaciele, dzięki za pomoc. Wielkie Bóg zapłać za pomoc na remont pustelni Triumfu Niepokalanego Serca Maryi. Tak jak mówiłem w ostatnim filmie, w ostatnim materiale, prace idą całą parą, trzy ekipy pracują, dobrych, bożych ludzi, wspaniałych. Kochani, potrzebujemy wsparcia, bo jesteśmy już, można powiedzieć, na wyczerpaniu finansowym. Ktoś nam ostatnio bardzo pomógł, ale już te pieniążki się, można powiedzieć, prawie wykończyły. Widać to już. Dlatego bardzo prosimy o wsparcie. Żeby zamknąć temat i wykończyć wszystko, potrzebujemy 500 000. 500 000 potrzebujemy, żeby dokończyć kaplicę, którą żeśmy rozbudowali. Pozamykać te tematy osuszania, wymiany rur, no, różne rzeczy żeśmy pootwierali i różne rzeczy nie są dokończane. Trzeba położyć jeszcze kostki trochę, bo błoto jest takie, że można utonąć, ogarnąć parking na samochody, uporządkować otoczenie. Potrzebujemy samo położenie kostki, kochani. Te chodniki stare, które są, trzeba skuć, powyrzucać, położyć kostki. Samo położenie kostki 300 tysięcy. 300 tysięcy, samo położenie kostki, chodników, krawężników, zrobienie parkingu. Dlatego bardzo pokornie proszę o wsparcie. 500 000 złotych nam potrzeba, żeby zamknąć remont pustelni Triumfu Niepokalanego Serca Matki Najświętszej. Oczywiście pewne rzeczy jeszcze gdzieś tam będą do robienia z biegiem czasu. Może za rok, za dwa, ale to już takie inne rzeczy. Natomiast żeby wejść, zaprosić ludzi i żeby tam móc coś robić, działać, to potrzebujemy 500 000. Bardzo dziękuję i pokornie proszę o wsparcie. Bardzo, ale to bardzo, o każdy najmniejszy grosik. Gdyby się tak większa ilość osób zmobilizowała, to do końca września byśmy te remonty zakończyli. A tak bardzo nam zależy na tym, żeby jak najprędzej te remonty skończyć i móc tam działać, zapraszać ludzi, organizować spowiedź generalną, Żeby to miejsce było takim miejscem, gdzie ci, którzy zechcą, będą mogli przyjść i spotkać się z nami kapłanami i uwielbić Pana Boga i dotknąć piękna przyrody i w tej przyrodzie odnaleźć Pana Boga. Dlatego jeszcze raz dziękuję i bardzo, ale to bardzo proszę o najmniejszy grosik o wsparcie, bo przyznam się szczerze, że sytuacja jest finansowo bardzo trudna. Trzeba wypłacać na bieżąco, a grosza brakuje. Kochani, błogosławię Was na zakończenie przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa, przez tajemnictwo naszych świętych patronów. Niech Was Bóg błogosławi, niech Wam wynagrodzi stokrotnie dobro, które nam czynicie ze względu na Niego. I niech się Wami opiekuje każdego dnia. Pan z Wami, z duchem Twoim, przez niepokalane serce Maryi, przez przeczyste serce świętego Józefa, przez tajemnictwo naszych świętych patronów, niech Was błogosławi, broni i strzeże Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn, i Duch Święty. Amen. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Ufajmy Panu.